Jeśli lubisz automatykę, to JUMO jest właściwym miejscem dla Ciebie. Tu znowu Michael, a dziś zajmiemy się przednim wyświetlaczem JUMO variTRON 500. Przyjrzymy się bliżej strukturze i nawigacji w menu wyświetlacza. Tak więc jesteśmy teraz online na naszym JUMO variTRON 500. Widzimy przedni wyświetlacz, widzimy mały panel na górze. To status systemu. System jest w trybie Run. Nie jesteśmy zalogowani, stąd ta mała kłódka i mamy dostępne cztery przyciski, które służą kolejno. Strzałka w górę, strzałka w dół, przycisk wstecz i przycisk OK, który właśnie wciskam. Następnie możemy wejść głębiej w podmenu, które widzimy bez zalogowania. Oczywiście jest tutaj też zarządzanie użytkownikami, status systemu, informacje o urządzeniu i menu serwisowe. Zaczynamy razem od góry. Mamy podmenu zarządzanie użytkownikami. Tutaj można się zalogować. Zrobimy to razem w jednym z kolejnych filmów. Następnie mamy podmenu status systemu. Jeżeli jestem zalogowany i mam odpowiednie uprawnienia, mogę tutaj zmienić status systemu. To jest test. Ja nie mam aktualnie odpowiednich uprawnień, bo nie jestem zalogowany, więc nie mogę tego zmienić, co oczywiście wymagane jest ze względów bezpieczeństwa. Następnie mamy podmenu Device Info. Mamy tutaj różne informacje, na przykład o wersji sprzętowej lub wersji oprogramowania. Mogę sprawdzić tutaj status systemu, ale nie mogę go zmienić. Tak jak w poprzednim punkcie, brak uprawnień bez zalogowania. Ale możemy się stąd dowiedzieć na przykład, że nasz system jest w trybie Run. Bardzo ważnym punktem jest podmenu Ethernet. Tutaj mogę sprawdzić adres IP dla mojego interfejsu LAN 1. Jest to bardzo ważne, dlatego że musimy go znać, aby wywołać różne narzędzia JUMO variTRON 500 w przeglądarce internetowej, takie jak WebCockpit lub Node-RED. Pozostaje ostatnie podmenu Serwis. Jest tutaj pozycja Menadżer urządzeń. W menadżerze urządzeń mogę na przykład aktywować interfejs debugowania, wykorzystywany przykładowo, jeśli właśnie rozmawiasz przez telefon z naszym serwisem. W pozycji Zarządzanie certyfikatami mogę na przykład usuwać certyfikaty, a w pozycji e-mail można wysyłać e-mail.
Oczywiście muszę to wcześniej skonfigurować. Potem wystarczy nacisnąć przycisk OK i wysłać e-mail. OK, to tyle na dziś. W następnym filmie przyjrzymy się wspólnie, jakie podmenu są dostępne po zalogowaniu się. Jeśli podobał Ci się filmik, proszę zostaw kciuk w górę. Do zobaczenia następnym razem i miłego dnia. Odwiedź www.jumo.pl i dowiedz się więcej.